Witajcie, moi drodzy. Kontynuujemy temat pola czworokątów. Mamy dużo tych zadań, więc ym, dzisiaj kolejne. Od dwudziestego czwartego dzisiaj zaczniemy zadania na sto piętnastej. Bok równoległy boku ma piętnaście centymetrów. No to już możemy sobie naszkicować równoległy bok. Ma piętnaście centymetrów. No to niech to będzie ten bok. Wysokość stanowi dwie trzecie jego długości. Tu jest wysokość. dwie trzecie długości, zatem dwie trzecie z piętnastu, czyli musimy pomnożyć. I dwie trzecie razy piętnaście pierwszych skracamy i otrzymujemy dziesięć centymetrów. A w zadaniu mamy obliczyć pole. Przypomnijmy sobie wzór A razy H, gdzie A to jest bok, do którego prostopadła jest ta wysokość H. Zatem piętnaście razy dziesięć, sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Zadanie dwudzieste piąte. Wysokość równoległo, wysokości równoległoboku mają cztery i trzy. Tu będzie trzy, a tu niech będzie cztery. Jego pole wynosi trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych. Oblicz obwód. Nie znamy boków, moi drodzy, żeby obliczyć obwód, ale wyliczymy. Zobaczcie, wzór na pole to jest A razy H, czyli bok i wysokość do niego prostopadła. Zatem, skoro znam pole trzydzieści sześć i znam wysokość, no to gdy podzielę przez trzy, to dostanę bok. I to jest dwanaście centymetrów. I dokładnie to samo będzie bok razy bok B razy wysokość dwa. Tu niech będzie wysokość pierwsza. Czyli trzydzieści sześć równa się B razy cztery. Podzielimy sobie przez cztery i otrzymamy B równe dziewięć centymetrów. Zatem obwód to dwa razy dziewięć i dwa razy dwanaście. osiemnaście i dwadzieścia cztery, trzydzieści, czterdzieści dwa centymetry. Napiszcie odpowiedź, że obwód wynosi czterdzieści dwa centymetry. Zadanie dwudzieste szóste. Mamy skorzystać z rysunków i uzasadnić wzór na pole równoległoboku. Pole równoległoboku to jest A razy H. Takie znamy, no ale uzasadnijmy je. Bo gdy mamy równoległobok, tu jest nasza podstawa i tu jest nasza wysokość. Pamiętajmy, że w równoległoboku te boki są równej długości. No i teraz, moi drodzy, w momencie, gdy przetniemy sobie, tak, wzdłuż wysokości, nasz równoległobok, i przyłożymy tym bokiem B w to miejsce, otrzymamy jaką figurę? Otrzymamy prostokąt. Prostokąt, którego podstawa jest A, bo ten kawałeczek odcięty dokładamy, więc zostało A, a bokiem drugim jest H, więc pole to jest A razy H. I już. Dobrze, no to w dwudziestym siódmym mamy również uzasadnić wzór na pole rombu. Wzór na pole rombu, przy w którym występują przekątne, to jest D jeden razy D dwa przez dwa, albo jedna druga D jeden razy D dwa, bez różnicy. No i teraz, moi drodzy, tak szybciutko sobie naszkicuję ten romb. Jest podzielony na cztery takie same trójkąty, przystające. Tu mamy jedną drugą przekątnej i tu mamy jedną drugą przekątnej. Policzmy sobie pole tego trójkąta. Pole trójkąta prostokątnego, bo przekątne w rombie przecinają się pod kątem prostym. Pole takiego trójkąta możemy policzyć przyprostokątna razy przyprostokątna przez dwa. Zatem jedna druga razy jedna przyprostokątna i razy druga przyprostokątna. Otrzymujemy mnożenie ułamków, czyli jedna ósma D jeden razy D dwa. I uwaga, pole naszego rombu składa się z czterech pól trójkątów. No to zróbmy cztery razy jedna ósma D jeden razy D dwa. Te cztery to są cztery pierwsze, zatem po skróceniu mamy jedna druga D jeden razy D dwa. Nasz wzór. Kolejne zadanie, dwudzieste ósme. Dolna podstawa A B trapezu A B C D. No to już sobie narysuję. Dolna podstawa ma długość dwanaście centymetrów. Górna C D ma osiem. A wysokość trapezu jest o pięć centymetrów krótsza od dłuższej podstawy. Zatem dwanaście odjąć pięć, czyli siedem. W trapezie poprowadzono odcinek C E równoległy do A D. C i E jest tak położony, żeby były równoległe.
Skoro są równoległe, to są też równe. Tutaj jest ten sam odcinek. I nasze zadanie, um, oblicz pola figur, na które został podzielony trapez. Zobaczcie. Yy, przez to, że ten odcinek C E jest równoległy, to też jest równy. Zatem tutaj mamy również osiem. Czyli mamy równoległobok. Tutaj mamy trójkąt, którego wysokość jest taka sama jak trapezu, a ten odcinek to jest dwanaście odjąć osiem, czyli cztery. Zatem pole równoległoboku to jest A razy H, czyli siedem razy osiem, pięćdziesiąt sześć centymetrów kwadratowych, a pole trójkąta to jest jedna druga razy cztery razy siedem. Skracamy czternaście centymetrów kwadratowych. Można inaczej zapisać pole trójkąta, ale wynik musi być taki sam, w sensie działania. Można zapisać inaczej. Ok, mamy zadanie dwudzieste ósme, oczywiście napiszcie odpowiedź. dwudzieste dziewiąte. Działka rolnicza ma kształt trapezu prostokątnego. No to rysujemy trapez prostokątny, którego wysokość jest równa osiemdziesiąt metrów, a podstawy mają długości dziewięćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt pięć metrów. Jeden ar działki kosztuje pięćset złotych. Ile złotych zapłacono za tą działkę? No to najpierw trzeba policzyć jej pole. A plus B razy H przez dwa to jest wzór na pole trapezu. A i B to są podstawy, czyli dziewięćdziesiąt pięć dodać osiemdziesiąt pięć razy osiemdziesiąt drugich. Skrócę sobie dwójkę i osiemdziesiąt, będę miała czterdzieści. Dodaję podstawy, to jest sto osiemdziesiąt razy czterdzieści. Tu jest pierwszych, więc już nie mam mianownika. I sto osiemdziesiąt razy czterdzieści, czterdzieści, trzydzieści dwa, siedemdziesiąt dwa i dwa zera metrów kwadratowych, siedem tysięcy dwieście, a to jest równe siedemdziesiąt dwa ary. No to teraz policzmy cenę. Za jeden ar mamy pięćset złotych, czyli siedemdziesiąt dwa razy pięćset należy zrobić.
dziesięć, trzydzieści sześć i dwa zera. trzydzieści sześć tysięcy złotych. I odpowiedź za działkę zapłacono trzydzieści sześć tysięcy złotych. Trzydzieste zadanie. W trapezie równoramiennym ramiona mają po osiem centymetrów, a wysokość jest równa sześć. Pole trapezu wynosi pięćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe. Oblicz obwód. No moi drodzy, od czego możemy rozpocząć? Znamy wysokość, znamy pole. Zapiszmy sobie wzór na pole. A plus B, czyli długości podstaw, razy H przez dwa. Nie znam tych podstaw. Niech tu będzie A, a tu będzie B. Ale mogę podstawić to, co znam, czyli znam pole i znam wysokość. No to podstawiam. pięćdziesiąt cztery równa się A plus B razy H, czyli sześć, przez dwa. Gdy skrócę, tu mam trzy, czyli pięćdziesiąt cztery równa się A plus B razy trzy. Podzielę przez to trzy, tu mi zostanie A plus B, a pięćdziesiąt cztery przez trzy to jest osiemnaście. trzydzieści, dwadzieścia cztery, tak. I zobaczcie, wyliczyliśmy A plus B. A plus B to jest suma podstaw. Tylko ja nie znam, ile ma, która, ile, jaką długość ma każda z tych podstaw. Ale czy jest mi to potrzebne? Nie jest mi potrzebne. Ja mam obliczyć obwód. A obwód to jest suma długości boków, czyli A plus B i plus te dwie ósemki. Zatem nie muszę znać dokładnej wartości każdej podstawy, ale wiem, że razem mają osiemnaście. trzydzieści cztery centymetry wynosi obwód. I napiszcie odpowiedź. To było zadanie trzydzieste. Przechodzimy do kolejnego zadania. trzydzieste pierwsze. Jeszcze na tej samej stronie było. No, ja już uciekłam na następne. trzydzieste pierwsze. Górna podstawa trapezu prostokątnego. No to znów rysujemy sobie trapez prostokątny.
Górna podstawa ma siedem centymetrów, a wysokość stanowi jeden jedną siódmą górnej podstawy. Tu jest nasza wysokość. jeden i jedną siódmą górnej podstawy, czyli razy siedem. Zamieniamy na ułamek niewłaściwy, osiem siódmych, skrócimy i to jest równe osiem. Zatem wysokość ma osiem centymetrów. Pole tego trapezu jest równe sześćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe. Oblicz długość drugiej podstawy, czyli niech to będzie podstawa B. Znów nie znam podstawy, ale mam pozostałe dane. No to wstawiam do wzoru. Wzór to jest A plus B razy H przez dwa. Pole to jest sześćdziesiąt cztery. Pierwsza podstawa to siedem, druga nie znam jej i wysokość to osiem. Skracamy sobie, mamy cztery, czyli sześćdziesiąt cztery równa się siedem plus B razy cztery. Mogę podzielić przez cztery od razu i będę miała szesnaście po tej stronie. czterdzieści, dwadzieścia cztery, tak? I to jest siedem plus B. I żeby wyliczyć B, odejmuję siedem, czyli B ma dziewięć. Napiszcie odpowiedź. Długość drugiej podstawy wynosi dziewięć centymetrów. I teraz przechodzimy do kolejnego zadania trzydziestego drugiego. trzydzieści dwa. Pan Jan chce wyłożyć terakotą taras o wymiarach cztery i pół na dwa i pół metra. Terakota to jest po prostu rodzaj podłogi, no jak potocznie mówiąc, po prostu kafelki. I na tym zakończmy. cztery i pół metra, dwa i pół metra. W hurtowni w cenie promocyjnej można kupić trzysta pięćdziesiąt kwadratowych płytek terakoty o boku dwadzieścia centymetrów, centymetrów i jest ich trzysta pięćdziesiąt sztuk. O, lub pięćset dziesięć sztuk kwadratowych płytek terakoty o boku jeden i pół decymetra. Która oferta jest korzystniejsza, jeśli jedna płytka w obu ofertach kosztuje tyle samo i nie ma możliwości e, kupienia mniejszej liczby płytek niż podana? No dobra, możemy rozpocząć od tego, że policzymy sobie pole podłogi. Czyli pole podłogi to jest e, bok razy bok, bo to jest pole prostokąta. Ale zauważcie, że tu mamy centymetry, tu decymetry, a tu metry. Musimy mieć jedną jednostkę, żeby się nie pogubić. Zatem cztery i pół metra to jest czterysta pięćdziesiąt centymetrów, dwa i pół metra to jest dwieście pięćdziesiąt centymetrów. I liczymy.
dwadzieścia dwa, dziesięć, dziewięć. Raz, dwa, pięć, dwa, jedenaście. sto dwanaście tysięcy pięćset centymetrów kwadratowych. Pole naszej podłogi. Teraz możemy policzyć sobie pole jednej kafeleczki, tej pierwszej. Mamy dwadzieścia centymetrów, no to dwadzieścia razy dwadzieścia to jest czterysta centymetrów kwadratowych. No i dobrze, policzyliśmy sobie jej pole. I co z tego? No musimy się teraz dowiedzieć, ile tych kafeleczek będzie nam potrzeba na całą tą podłogę. Czyli sto dwanaście tysięcy pięćset dzielimy przez czterysta. Zera sobie najpierw uprościmy. Mam sto dwa, mam tysiąc sto dwadzieścia pięć przez cztery. No to liczymy pisemnie. W dziesiątce mam dwie czwórki. Z trzydziestu dwóch mam osiem. Odejmuję. W piątce zmieści mi się jedna czwórka i reszty jeden. I mogłabym tu dalej liczyć, ale nie potrzebuję, bo mnie interesuje orientacyjna ilość sztuk kafelek. dwieście osiemdziesiąt jeden. Czyli to jest dwieście osiemdziesiąt jeden, no i powiedzmy, że przecinek i coś tam będzie jeszcze. Co dalej? Albo możemy nawet przybliżenie zrobić, będzie lepiej. dwieście osiemdziesiąt jeden. No to teraz uwaga, gdy mamy dwieście osiemdziesiąt jeden kafelek, to możemy kupić oczywiście to. Tą jedną, ten jeden pakiet. To teraz pole drugiej kafelki, jednej, mamy półtora decymetra. Jeden decymetr ma dziesięć, więc tutaj mamy piętnaście centymetrów razy piętnaście centymetrów. I pole takiej kafeleczki wynosi dwieście dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych. I znów musimy wyliczyć, ile tych kafelek zmieści się nam na naszej podłodze. I trzeba to zrobić sposobem pisemnym. W stu dwunastu nie ma, w tysiąc sto dwadzieścia pięć będę miała pięć razy dwieście dwadzieścia pięć, tysiąc sto piętnaście. Odejmujemy i otrzymamy dziesięć. W stu nie mam, w tysiącu będę miała cztery. cztery razy dwieście dwadzieścia pięć, dziewięćset. I zostanie mi sto. I też dalej nie potrzebuję tego liczyć, ponieważ to będzie w przybliżeniu pięćset cztery kafelki, więc będę musiała kupić ten pakiet, gdzie jest więcej sztuk, bo tutaj bym musiała kupić dwa, to bez sensu. I teraz, moi drodzy, która oferta jest korzystniejsza? Skoro tu mam dwieście osiemdziesiąt jeden kafelek, a tu mam pięćset cztery i kosztuje każda tyle samo, no to oczywiście, że wybiorę ofertę, gdzie mogę mniej kupić. Zatem oferta pierwsza jest bardziej korzystna. Udzielcie odpowiedzi i przechodzimy dalej. Dobrze. Kolejne zadanie, które chciałabym wyliczyć, to zadanie trzydzieste czwarte. Pole równoległoboku jest równe osiemnaście setnych decymetra kwadratowego. No to mamy równoległobok. Jego pole osiemnaście setnych decymetra kwadratowego. Krótszy bok ma sześć centymetrów. Wysokość opuszczona na dłuższy bok stanowi trzydzieści trzy jedna trzecią setny, jedna trzecią procenta długości krótszego boku. Wysokość, zaraz ją obliczymy, to jest trzydzieści trzy jedna trzecia procenta krótszego boku, czyli razy sześć po prostu. trzydzieści trzy jedna setna to jest sto trzecich razy jedna setna, bo procent to jest jedna setna i razy sześć. Skrócimy setki, mamy sześć trzecich, czyli dwa. I to jest nasza wysokość. Um, ponieważ ta wysokość była opuszczona na dłuższy bok. Teraz mamy uzasadnić, że obwód ma trzydzieści centymetrów. Nie wiemy, ile ma ten bok, więc nie wiemy, jaki będzie obwód. Ale mamy pole i mamy wysokość. Wzór na pole to jest A razy H. Zatem osiemnaście decymetry, osiemnaście setnych decymetra kwadratowego musimy zamienić na centymetry, ponieważ wysokość mamy w centymetrach. Łatwiej nam będzie. To będzie osiemnaście centymetrów kwadratowych, bo o dwa miejsca przesuwamy. Zatem osiemnaście to się równa A razy dwa przez dwa, a to dziewięć centymetrów. Zatem obwód to jest dwa razy dziewięć i dwa razy sześć. osiemnaście i dwanaście, trzydzieści centymetrów kwadratowych.
Yy, moi drodzy, dla Was jest zadanie trzydzieste piąte. Strona sto szesnasta. Dziękuję.